Partnerem filmu jest Srebrna Mennica, krakowski sklep internetowy oferujący szeroki wybór produktów z branży metali inwestycyjnych w bardzo konkurencyjnych cenach. W lipcu 2023 roku Narodowy Bank Polski opublikował kolejną projekcję inflacyjną. Powoli staje się już tradycją na tym kanale, że taka projekcja jest przyczynkiem do powstania filmu na temat opłacalności inwestowania w detaliczne obligacje skarbowe. Ponieważ filmy te cieszą się sporym powodzeniem, a część z Was dość intensywnie domagała się w komentarzach ich kontynuacji, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby takich materiałów nie robić. Dawniejsze projekcje inflacyjne NBP zauważalnie nie doceniały przyszłej inflacji, więc aby analizować bardziej realne scenariusze, zakładaliśmy jej wyższe poziomy niż pokazywała prognoza. Ostatnio analitycy NBP znacznie się jednak poprawili w sprawdzalności swoich oszacowań. Ich projekcja inflacyjna z marca 2023 roku dość dobrze oddawała późniejsze odczyty. Najbardziej aktualna estymacja z lipca nie różni się znacząco od tej marcowej, ale ponieważ już poprzednia zachowywała się bardzo dobrze, obecnie do obliczeń użyjemy dokładnych wartości prognozy lipcowej zaznaczonych na wykresie grubą czarną linią. Stałym elementem naszych obliczeń jest założenie zakupu 10 obligacji kosztujących nas w sumie 1000 zł. Załóżmy jeszcze, że zakupu dokonujemy w sierpniu 2023 roku, w którym oprocentowanie jest takie same jak w lipcu. Rada Polityki Pieniężnej nie powinna zmienić stóp procentowych w wakacje, więc Ministerstwo Finansów nie będzie miało powodów do zmiany oprocentowania obligacji, a to pozwala sugerować, że te same stawki powinniśmy mieć jeszcze we wrześniu. Naszą analizę rozpoczniemy od stosunkowo nowego produktu, jakim są obligacje trzyletnie TOS. Z racji na swoją specyfikę mogą one być w najbliższym czasie naprawdę dobrym pomysłem inwestycyjnym. Ich poważną zaletą jest roczna kapitalizacja odsetek, nie ma więc żadnych wypłat w trakcie trwania okresu oszczędzania i wszystko pracuje na naszą korzyść. Dla niektórych zaletą może być też trzyletni okres oszczędzania. Zamrażamy tutaj nasz majątek na krócej niż w przypadku obligacji 4- lub 10-letnich. Obligacje trzyletnie nie są jednak indeksowane inflacją, bo mają stałe oprocentowanie, które wynosi obecnie 6,85% w każdym roku oszczędzania. Przy szybko spadającej inflacji to także może okazać się poważną zaletą. Jak poważną? Pokażą nasze obliczenia. Owe obliczenia w tym przypadku są bardzo proste. Nasze 1000 zł należy przemnożyć bowiem trzykrotnie przez współczynnik odsetkowy wynoszący 1,0685. Uzyskany wynik mówi nam, że nasz kapitał wypracuje na końcu kwotę odsetek wynoszącą 219 zł i 90 groszy. Od tego musimy zapłacić 19% podatku Belki, więc netto zostanie nam 178 zł i 12 groszy. Nasza inwestycja da nam na czysto zysk 17,8%.
Ile w tym czasie wyniesie oficjalna inflacja CPI? Z wykresu NBP wynika, że w sierpniu 2024 roku jej odczyt wyniesie 4,9%, a rok później 3,6%. Wykres kończy się przed sierpniem 2026 roku, ale jego ekstrapolacja daje wartość około 3,1%. Obliczenie całościowej inflacji w ciągu 3 lat oszczędzania wymaga więc wymnożenia trzech liczb 1,049, 1,036 i 1,031, co daje wynik 1,12, a to oznacza, że inflacja w tym czasie wyniosła równo 12%. Mamy więc bardzo dobre wieści. Prosta inwestycja w obligacje trzyletnie nie tylko chroni nasze środki przed inflacją, ale jeszcze na dodatek pozwala zarobić małe kilka procent. Sprawdźmy teraz, jak w tym otoczeniu inflacyjnym poradzą sobie czterolatki, które są już indeksowane inflacją, ale niestety nie kapitalizują odsetek, lecz wypłacają je co roku na nasz rachunek. Obecnie oprocentowanie w pierwszym roku oszczędzania wynosi 7%, a w następnych latach jest obliczane poprzez dodanie 1% marży do ostatniej oficjalnej znanej inflacji CPI. W pierwszym roku nasz 1000 zł wypracuje więc 70 zł odsetek. Oprocentowanie w drugim roku zostanie obliczone na podstawie inflacji z czerwca 2024 roku, która według prognozy NBP ma wynieść 5,2%. Gdy dodamy do tego 1% marży, oprocentowanie wyniesie 6,2%. Co ciekawe, jest ono niższe niż w przypadku przed chwilą omawianych trzylatek. W drugim roku odsetki wyniosą więc 62 zł. W trzecim roku bierzemy do obliczeń inflację z czerwca 2025 roku, która ma wynosić 3,7%, co daje oprocentowanie 4,7% i 47 zł odsetek. W ostatnim roku czerwcową inflację ekstrapolujemy na około 3,2%, a więc oprocentowanie sięga 4,2%, a odsetki wynoszą 42 zł. W sumie uzbieramy 70 plus 62 plus 47 plus 42 zł, czyli 221 zł odsetek, które zostaną pomniejszone o podatek Belki. Na rękę otrzymamy więc 179 zł i 1 grosz. Zysk po 4 latach wyniesie więc 17,9%. Ile w tym czasie wyniesie oficjalna inflacja CPI? Do tych 12% przez pierwsze 3 lata, które wyszło nam przy omawianiu 3 latek, trzeba jeszcze doliczyć inflację z sierpnia 2027 roku. Powiedzmy, że będzie to około 3%. W efekcie inflacja przez 4 lata naszego oszczędzania wyniesie 15,4%. Obligacje czteroletnie też dają więc radę w walce z inflacją. Oczywiście wynik możemy jeszcze trochę poprawić, reinwestując odsetki. Tyle, że z racji na skromność tych środków i niewielkie wartości potencjalnych oprocentowań nie będzie to wyraźna poprawa. Jak naprawdę dobrze się zakręcimy, to wszystkie wygenerowane odsetki są w stanie dołożyć nam do ostatecznego wyniku kwotę na poziomie około 10 zł. Można jeszcze przeanalizować scenariusz, w którym obligacje czteroletnie zrywamy po 3 latach oszczędzania i porównać uzyskany wynik z rezultatem trzylatek.
Wcześniejsze zakończenie oszczędzania wiąże się z zapłatą kary wynoszącej 70 groszy za każdą obligację wartą 100 zł. Odsetki w ciągu pierwszych 3 lat wynosiły 70 zł plus 62 zł plus 47 zł, czyli 179 zł. Od tego trzeba odjąć karę wynoszącą 10 razy 70 groszy, czyli 7 zł. Do opodatkowania zostaje nam kwota 172 zł, a nasz zysk netto to 139 zł i 32 grosze, natomiast stopa zwrotu wyniesie 13,9%. Przypomnijmy, że oficjalna inflacja w tym czasie wyniosła 12%, natomiast trzylatki dały zarobić aż 17,8%. Zrywane czterolatki chronią więc przed inflacją, ale wyraźnie przegrywają pojedynek z trzylatkami. W przypadku trzylatek robotę robi wysokie oprocentowanie w drugim, trzecim roku, kapitalizacja odsetek i brak kary. Zajmijmy się teraz dziesięcioletnimi obligacjami EDO. Tutaj mamy kilka zalet w porównaniu do czterolatek. Po pierwsze, mamy roczną kapitalizację odsetek. Po drugie, wyższe oprocentowanie w pierwszym roku sięgające 7,25%. Po trzecie, wyższą marżę wynoszącą 1,25%. Są też wady. Środki musimy zamrozić na 10 lat, a jak chcemy wypłacić je wcześniej, musimy zapłacić karę wynoszącą 2 zł od każdej obligacji. Warto dodać, że kara jest naliczana tylko do wysokości narosłych odsetek. Nie będziemy tutaj prowadzić obliczeń dla całych 10 lat oszczędzania, bo konia z rzędem temu, kto przewidzi inflację za 5 czy 10 lat. Zajmiemy się dwoma innymi scenariuszami, w których obligacje takie zrywamy po 3 i po 4 latach oszczędzania. Nasz zainwestowany 1000 zł w pierwszym roku będzie pracował z oprocentowaniem 7,25%. W drugim roku oprocentowanie to inflacja z czerwca 2024, czyli 5,2 powiększona o 1,25, czyli 6,45%, a w trzecim inflacja z czerwca 2025, czyli 3,7 powiększona o 1,25, czyli 4,95%. Współczynnik odsetkowy to więc 1,0725 mnożone przez 1,0645 i przez 1,0495, co daje w sumie 1,19819, czyli 198 zł i 19 groszy przychodu. Od tego trzeba jednak zapłacić karę, czyli 2 zł razy 10 obligacji. Do opodatkowania mamy więc kwotę 178 zł i 19 groszy, a nasz zysk netto wynosi 144 zł i 33 grosze, a stopa zwrotu 14,4%. Przypomnijmy, że zrywane po 3 latach czterolatki dawały wynik 13,9% przy inflacji wynoszącej 12%. Zrywane dziesięciolatki wypadają więc lepiej, ale wciąż liderem pozostają trzylatki, które dawały wynik aż 17,8%. Sprawdźmy teraz, jak sytuacja zmieni się, gdy dziesięciolatki zerwiemy po 4 latach oszczędzania. Pracują one rok dłużej i w czwartym roku ich oprocentowanie to efekt połączenia inflacji z czerwca 2026 roku wynoszącej 3,2% i marży 1,25%, czyli sumarycznie 4,45%.
Poprzedni współczynnik odsetkowy wynoszący 1,19819 trzeba jeszcze przemnożyć przez 1,0445, a to w sumie daje 1,25151, czyli 251 zł i 51 groszy przychodu. Zabieramy jednak karę wynoszącą 20 zł i 19% podatku Belki. W efekcie na naszym koncie zostaje 187 zł i 52 grosze czystego zysku. Zwrot z inwestycji wynosi więc prawie 18,8%. Przypomnijmy, że zakończone zgodnie z regułami czterolatki dały 17,9%, a oficjalna inflacja wyniosła 15,4%. Dziesięciolatki znów pokazały więc swoją wyższość nad czterolatkami. Na zakończenie możemy zrobić jeszcze jeden eksperyment. Pamiętamy, że po 3 latach oszczędzania na 3-letnich obligacjach TOS mieliśmy 178 zł i 12 groszy czystego zysku. Kwota ta zostanie nam wypłacona w sierpniu 2026 roku, kiedy to oficjalna inflacja powinna wynosić około 3%. Załóżmy więc, że owe odsetki wraz z główną kwotą wynoszącą 1000 zł wkładamy na kolejny rok na jakąś lokatę lub ROR. Będą to zupełnie nowe środki, więc pewnie nam się uda uzyskać jakieś promocyjne oprocentowanie. Wątpię jednak, że będzie ono wyższe lub choć takie samo jak oficjalna inflacja. Załóżmy więc, że osiągnie ono wartość 2,5%. Kwota 1178 zł i 12 groszy wypracuje więc dodatkowe 29 zł i 45 groszy odsetek, ale po zapłaceniu podatku Belki zostanie nam 23 zł i 85 groszy. Po 4 latach łączonego oszczędzania w obligacje 3-letnie i roczną lokatę suma wypracowanych odsetek wyniesie 201 zł i 97 groszy. A to oznacza stopę zwrotu wynoszącą prawie 20,2% i to przy oficjalnej inflacji wynoszącej 15,4%. Jest to dobra wiadomość, bo oznacza, że nadal trzylatki wypadają lepiej niż zrywane po 4 latach dziesięciolatki i zakończone bez zrywania czterolatki. W obecnym scenariuszu inflacyjnym trzyletnie obligacje TOS dające stałe oprocentowanie wynoszące aż 6,85% w całym okresie oszczędzania stały się bardzo dobrą propozycją, która nie tylko powinna chronić nasze środki przed inflacją, ale jednocześnie wydaje się być zdecydowanie lepszą opcją niż obligacje czteroletnie. Jeśli chodzi o porównanie z dziesięciolatkami, to werdykt nie jest już tak jednoznaczny. Jeżeli istnieje spora szansa, że dziesięciolatki będziemy zrywać po 3, 4 czy nawet 5 latach, wciąż lepszym pomysłem wydają się trzylatki. Jeśli jednak będziemy mogli oszczędzać dłużej, rozsądna marża wynosząca 1,25% ponad inflację da o sobie znać i to dziesięciolatki powinny wypaść lepiej. Tutaj szacunki muszą być już jednak bardzo ostrożne, bo trudno powiedzieć dzisiaj coś więcej na temat, z jaką inflacją przyjdzie nam potykać się za około 5 lat. Na zakończenie można dodać dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, naszą inwestycję w obligacje skarbowe można ubrać w indywidualne konto emerytalne i przez to uniknąć płacenia podatku Belki.
Środków z IKE nie możemy jednak wypłacić przed ukończeniem 60 roku życia. Jeśli to zrobimy, podatek trzeba będzie zapłacić. Druga sprawa to zaufanie do naszego państwa, czyli instytucji, która pożycza od nas pieniądze. Przez następne 3, 4 czy 10 lat, a tyle trwają przecież okresy oszczędzania, dużo może się wydarzyć. Kraje potrafią bankrutować, a w przypadku takiego bankructwa właściciele obligacji odchodzą z większym lub mniejszym kwitkiem. Warto być tego świadomym. Na dzisiaj to wszystko. Obiecuję jednak, że to nie koniec tematu obligacji w najbliższym czasie. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, zobaczycie jeszcze dwa inne filmy na ten temat. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego razu. Partnerem filmu jest Srebrna Mennica, krakowski sklep internetowy oferujący szeroki wybór produktów z branży metali inwestycyjnych w bardzo konkurencyjnych cenach.